Po programie bardzo często komentowałeś w mediach społecznościowych na bieżąco wydarzenia, to co się dzieje, zachowania uczestników. Dlaczego tak?
<laughs> Po prostu tak jakoś wyszło na spontanie. Stwierdziłem, że fajnie byłoby, gdyby moi widzowie wiedzieli, jakie mam zdanie na temat tego, co się dzieje w hotelu, tak? Zrobiłem jeden dzień, drugi, trzeci. Spodobało mi się to, więc stwierdziłem, że będę to kontynuować.
Ty też bardzo ostro komentowałeś zachowania chociażby Michała w programie. Skąd taka reakcja na to jego zachowanie?
Z perspektywy uczestnika w programie nie spodziewałem się, że gdzieś tam... Nie spodziewałem się, że gdzieś tam jego osoba wywołuje takie, a nie inne, jakby to powiedzieć, zachowania. Ja na niego nie powiedziałem żadnego złego słowa w programie. W programie oczywiście. Gdy odpadałem, usłyszałem na mój temat wiele nieprzyjemnych słów, a później już tylko oceniałem jego zachowanie na bieżąco, które wymagało tego, tak? Widzowie moi chcieli, żebym po prostu to skomentował i gdzieś tam jest to taka postać w programie, która tak, a nie inaczej była przeze mnie odbierana.
Ale co tak nie podobało ci się w zachowaniu Michała?
W zachowaniu Michała nie podobało mi się to, że zarzucał mi hipokryzję i brak szczerości, a sam w to szedł.
A dlaczego?
No, para z Wiktorią na przetrwanie, co tam wcześniej było, jeśli chodzi o poprzednie relacje, czyli może inaczej, para z Julką, no to wydawało mi się, że jest to para, ciężko mi uwierzyć, że to była para, która niosła w sobie jakieś uczucia. On jednak przedstawiał to tak, a nie inaczej. Też jego zachowania w stosunku do kobiet no nie były takie, jakie wydawało mi się, że powinna mieć osoba, która wzoruje się na takiego dżentelmena, jakim jest Michał. Więc gdzieś tam no tak wyszło jakoś.
Czyli wy oboje byliście trochę graczami.
Znaczy ja byłem graczem i gdzieś tam nie kryję tego. Jeżeli chodzi o Michała, to no wzbudza skrajne emocje, tak? Jednym się podoba jego skromność i gdzieś tam to podejście tak na spokojnie, a drudzy mają odbiór taki, a nie inaczej, że to było po prostu gra, takim jakim ja mam wrażenie, że tak było.